Nie oszukujmy się, bobry są jednymi z najbardziej popularnych zwierząt w Polsce, a swoją sławę zawdzięczają licznym filmom wrzuconym do sieci. Na prezentowanym filmie widzimy osobę, która jest podekscytowana na widok tego wspaniałego zwierzęcia. Widać to, a także słychać w głosie tej osoby. Śledzi ona bobra, który próbuje przed nią uciec. Bober na załączonym filmie nie jest zainteresowany współpracą. Bobry mają ogromny wpływ na środowiska wodne, tworząc stawy i mokradła przez budowę tam. Te zmiany w ekosystemie przyczyniają się do wzrostu bioróżnorodności, zwiększając liczbę gatunków roślin i zwierząt, które mogą przetrwać w nowym środowisku. Zęby bobrów mają unikalną strukturę i skład, z twardszą zewnętrzną emalią na przedniej stronie i miększym wnętrzem. To sprawia, że zęby stale ostrzą się podczas gryzienia. Ich zdolność do ścinania nawet dużych drzew jest kluczowa dla ich sposobu życia i przetrwania. Kastoreum jest wydzielane przez gruczoły bobrów i ma silny, trwały zapach, stosowane nie tylko do znakowania terytorium, ale również do impregnacji sierści, co czyni ją wodoodporną. W przeszłości kastoreum było również cenione w perfumerii i medycynie. Tamy bobrów są przykładem ich niezwykłych umiejętności budowlanych. Budują je tak, by wytrzymały silne prądy i zmiany poziomu wody, tworząc stabilne i trwałe konstrukcje, które mogą przetrwać przez wiele lat. Na załączonym filmie widać, jak bober swoimi wspaniałymi zębami próbuje ściąć drzewo, które wykorzysta do budowy tamy. Po długiej walce udaje mu się wygrać i drzewo upada. Bobry budują tamy głównie z dwóch. Głęboka woda jest istotna, ponieważ zapewnia bezpieczeństwo przed drapieżnikami i pozwala na łatwiejszy dostęp do ich domów, zwanych budami, które zwykle mają wejście podwodne. Po drugie, tamy pozwalają bobrom na utrzymanie stałego poziomu wody wokół ich bud. Bobry są przystosowane do życia w wodzie i preferują środowisko, w którym mogą pływać, niż poruszać się po lądzie, gdzie są bardziej narażone na drapieżnictwo. Dzięki tamom mają łatwiejszy dostęp do żywności, takiej jak roślinność wodna i kora drzew. Dodatkowo te inżynieryjne dzieła wpływają pozytywnie na ekosystem, tworząc mokradła, które wspierają bioróżnorodność i pomagają w oczyszczaniu wody. Przez zmniejszenie prędkości przepływu rzek, tamy bobrów przyczyniają się do zmniejszenia erozji i zwiększenia retencji wody w ekosystemach. W skrócie, budowa tam przez bobry jest fundamentalna dla ich przetrwania i efektywnego wykorzystania środowiska, jednocześnie przynosząc korzyści całemu ekosystemowi. W porównaniu z innymi gryzoniami, bobry żyją stosunkowo długo. Długowieczność ta może być przypisana ich stabilnemu środowisku życia i braku naturalnych wrogów w wielu obszarach. Wierność bobrów swoim partnerom jest rzadkością w świecie zwierząt. Tworzą stabilne związki, które są kluczowe dla wychowywania potomstwa i przetrwania w trudnym środowisku. Bobry używają różnych form komunikacji, w tym unikalnego bębnienia ogonem po powierzchni wody.
Ten dźwięk służy jako alarm ostrzegający inne bobry o potencjalnym niebezpieczeństwie. Wyjątkowe umiejętności pływackie bobrów są niezbędne dla ich sposobu życia. Ich błony pławne, zamknięte nozdrza i uszy oraz specjalna trzecia powieka pozwalają im skutecznie poruszać się pod wodą i wykonywać prace konstrukcyjne. Poprzez tworzenie mokradeł bobry pomagają w naturalnym oczyszczaniu wód, tworzeniu nowych siedlisk dla wielu gatunków i zmniejszaniu erozji. Ich działalność może nawet pomagać w mitygacji skutków zmian klimatu. Na prezentowanym filmie widać, jak nasz główny bohater przemieszcza się przez miasto, swobodnie spacerując chodnikiem. Po chwili bóbr oddala się od osoby nagrywającej, prawdopodobnie wraca w kierunku rzeki. Bobry możemy spotkać w wielu regionach Polski i niekiedy można zauważyć je w większych miejscowościach. Bobry są jednymi z charakterystycznych mieszkańców polskich ekosystemów wodnych. W Polsce występują głównie w obszarach bogatych w lasy i wody, co obejmuje zarówno tereny nizinne, jak i górskie. Znajdziemy je w wielu regionach kraju, od Puszczy Białowieskiej, która jest jednym z ich najbardziej znanych siedlisk, po liczne rzeki, jeziora i strumienie w całej Polsce. Puszcza Białowieska. Ze względu na swoje dziewicze lasy i niezakłócone środowisko wodne stanowi idealne miejsce dla tych gryzoni. Bobry występują także w innych dużych kompleksach leśnych, takich jak Puszcza Knyszyńska, Puszcza Augustowska czy Puszcza Notecka. Rzeki takie jak Wisła, Warta, Narew czy Bug również stanowią ważne siedliska dla bobrów. Te zwierzęta preferują miejsca, gdzie mogą łatwo znaleźć pożywienie oraz materiały do budowy swoich tam i bud. Bobry są również coraz częściej obserwowane w parkach narodowych i krajobrazowych, co świadczy o ich adaptacyjności i zdolności do przetrwania w różnorodnych warunkach środowiskowych. W ostatnich latach odnotowuje się wzrost populacji bobrów w Polsce, co jest wynikiem skutecznej ochrony tego gatunku i świadomości ekologicznej. Ogólnie bobry są wszechobecne w polskich środowiskach wodnych, dostosowując się do różnorodnych warunków i odgrywając kluczową rolę w ekosystemach, w których żyją. Bobry są roślinożerne, preferując korę, młode gałązki i roślinność wodną. Zmieniają swoją dietę sezonowo, zimą polegając głównie na zgromadzonych zapasach kory i gałęzi, które przechowują pod wodą w pobliżu swoich bud. Widzimy, jak bóbr zajada się marchewką, która wcina trzymany na rękach. Nie boi się człowieka i z radością konsumuje posiłek. Jednak czy bobry są roślinożerne? Bobry, będące roślinożercami, posiadają specyficzną dietę opartą na roślinach wodnych i lądowych. Ich głównym pokarmem jest kora drzew, która dostarcza im nie tylko pożywienia, ale także materiału do budowy tam i bud. Bobry preferują korę z drzew liściastych, takich jak wierzby, topole, brzozy i osiki. Te drzewa są wybierane nie tylko ze względu na ich miękką i łatwą do przerzucia korę, ale także ze względu na wartości odżywcze, które są kluczowe dla przetrwania bobrów. Poza korą, bobry żywią się również liśćmi, gałązkami, pąkami oraz roślinnością wodną, taką jak trzcina, rogatek i inne wodne rośliny. Zimą, gdy dostęp do świeżej roślinności jest ograniczony, bobry polegają na zapasach kory i gałązek, które gromadzą pod wodą w pobliżu swoich bud.
Te zapasy są kluczowe dla ich przetrwania w zimowych miesiącach, kiedy lód pokrywa ich naturalne środowisko. Bobry posiadają także unikalny system trawienia, który pozwala im na efektywne wykorzystanie trudnostrawnych części roślin. Ich jelito grube jest przystosowane do fermentacji celulozy, co umożliwia im wydobywanie maksymalnej ilości energii i składników odżywczych z roślinnego pokarmu. Zdrowa dieta bobrów jest niezbędna nie tylko dla ich własnego zdrowia, ale także dla ich zdolności do budowy i utrzymania struktur, takich jak tamy i budy, które są kluczowe dla ich sposobu życia i wpływu na środowisko. Bobry nie hibernują zimą. Pomimo surowych warunków pozostają aktywne, korzystając ze zgromadzonych zapasów żywności. Dzięki grubemu futru i zapasom tłuszczu są w stanie przetrwać niskie temperatury. Bobry żyją w rodzinnych grupach, które obejmują parę dorosłych, młode z obecnego roku i roczniki z poprzednich lat. Te struktury rodzinne pomagają w budowie i utrzymaniu tam oraz w wychowaniu młodych. Bobry rodzą średnio od trzech do czterech młodych rocznie. Młode bobry są karmione mlekiem matki przez pierwsze kilka tygodni życia, a potem stopniowo uczą się samodzielności. Oprócz błon pławnych, bobry mają dobrze rozwinięte płuca, co pozwala im na dłuższe zanurzenia. Ich sierść ma specjalną strukturę, która utrzymuje warstwę powietrza przy ciele, zapewniając izolację termiczną pod wodą. W wielu rdzennych kulturach Ameryki Północnej bobry były ważnymi zwierzętami, cenionymi za futro i kastoreum. Odgrywały one także istotną rolę w mitologii i symbolice tych kultur. Futro bobrów odgrywało kluczową rolę w historii handlu futrami, szczególnie w Ameryce Północnej. Ich gęste, wodoodporne futro było bardzo cenione i przyczyniło się do ekspansji granic i rozwoju handlu. Bobry są zdolne do adaptacji w różnych środowiskach, od rzek i strumieni po jeziora i mokradła. Ich elastyczność w wyborze siedliska pozwala im przetrwać w różnorodnych warunkach ekologicznych. Poprzez swoją działalność bobry przyczyniają się do cyrkulacji składników odżywczych w ekosystemach wodnych. Budując tamy i zalewając tereny, pomagają w rozkładzie materii organicznej i zwiększają płodność gleby. Bobry potrafią reagować na zmiany w swoim środowisku, dostosowując swoje zachowania budowlane. Na przykład mogą intensyfikować budowę tam w odpowiedzi na wzrost poziomu hałasu w ich środowisku, co jest interpretowane jako potencjalne zagrożenie. Na dziś to by było na tyle. Dzięki za uwagę, zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz like i słyszymy się w kolejnym materiale.
A gdzie Krzysiu? Daleko uciekł? No. Krzysiu?
Kurwa, takie by jajo, kurwa, bolało.
Krzysiu?
Co?
Jem.
Co?
Zupa.
No dobrze, cieszę się.
To dz- dzięki.